Te niezwykłe pociągi przemierzają malownicze, jak i bardzo niebezpieczne trasy.
A gdyby coś takiego trafiło w pociąg?
Podróżowanie nimi może naprawdę zmrozić krew w żyłach.
Wystarczy jeden błąd maszynisty, żebyśmy zaczęli się ześlizgiwać.
Ale są też takie, którymi podróż jest bardzo ekskluzywnym i relaksującym doznaniem.
Umarłem i poszedłem do nieba.
Niezwykłe pociągi. Od poniedziałku do piątku po czternastej w Polsacie X. Czy starożytni bogowie to twory wyobraźni?
Mity z różnych zakątków świata mówią o bogach zstępujących z nieba.
Czy obcy?
Nazwano ich aniołami, chociaż wiedziano, że są nie z tej ziemi.
Co pozostawili po sobie?
To jeden z niewielu tworów, które widać z kosmosu.
Starożytni kosmici.
Czy starożytni obcy wywarli wpływ na kształtowanie się naszej historii?
Od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej w Polsacie X.
Powstałem z martwych, niczym Odyn. Chcę, abyście żyli razem w pokoju. Syn Ragnara Lodbroka oraz jego żona Torvi zgodzili się przyjąć chrzest. Powiadają, że nasz nowy Bóg umarł na krzyżu za nasze grzechy. Jakie? Jestem Bogiem Iwarem. W twej głowie zaląkł się wąż.
Wikingowie od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej w Polsacie X. Zaskakująca wiedza starożytnych.
Ciekawe, co czułby Heron, gdyby dowiedział się, że jego wynalazek odmieni kiedyś świat.
Zapomniane odkrycia dawnych pokoleń, które wprawiają współczesnych w zachwyt. Śmiercionośne bronie, które były tak przerażające, że zakazywano ich używania.
Takie narzędzie z pewnością mogło siać panikę w szeregach wroga.
Te i inne niesamowite wynalazki starożytności. W niedzielę o dwudziestej w Polsacie X.
Wielobarwne Podlasie. Kraina ludzi kochających ziemię i kultywujących rodzinne tradycje.
Tu w tej chacie urodził się mój dziadek, babka i tato.
Wstaję o czwartej przeważnie.
Dla niektórych jest wstyd być rolnikiem, a dla mnie nie.
Jak gospodarz zadowolony, to i krowa szczęśliwa.
I kociaczki, jakie mam bielutkie.
Rolnicy Podlasie. Od poniedziałku do niedzieli o piętnastej w Polsacie Reality.
Ludzie gór od wieków wierni są tradycji.
Pasem łowiec nie jest dla mnie żadnym obciachem, ja się wcale tego nie wstydzę.
Podkreślają to specyficzne zwyczaje i stroje. Niezmienny kodeks wartości.
Dobrze, bo blisko nieba, jak się kiedy umrze, no to nawet drabiny nie trzeba.
Jak radzą sobie z wyzwaniami dwudziestego pierwszego wieku?
To jest moje życie, no. Copeczka, ciupa zecka, he!
Górale. Dzisiaj o osiemnastej pięć w Polsacie Reality. Ofiary nieudanych zabiegów chirurgicznych.
Plastyka brzucha skończyła się trzykrotnym pobytem na ojomie. Operowano mnie z osiem razy. Nos nadal wygląda, jakby miał odpaść. Koledzy żartują, że przypominam postać z obrazu Picassa. Ile wydałaś na korekty? Niemal milion dolarów.
I lekarze, którzy przywracają nadzieję na szczęśliwe życie.
Podejmę się zabiegu. Tylko pan zdoła dokonać cudu.
Poprawki skalpelem od poniedziałku do niedzieli o dwudziestej drugiej w Polsacie Reality. Wstrząsające opowieści.
Może ktoś, posłuchając mojej historii, może nie doprowadzić do takiej tragedii jak ja.
Tęsknota za bliskimi.
Brakuje mi go strasznie.
Tęsknota zżera mnie. Tak jakby cząstka mnie umierała.
Głęboki żal.
Wszystko zrobię, żeby dzieci odzyskać.
Czyli codzienność za kratami.
Zostaw moją
Więzienie kobiet.
Już nigdy w życiu nie popełnię takiego przestępstwa.
W piątek o osiemnastej pięć w Polsacie Reality.
Nazywali go mariachi, bo nie rozstawał się z gitarą. Wymiatał na niej jak nikt. Ona była zabójcza i piękna.
Ich muzyką jest śmierć.
Chcę, żebyś kogoś sprzątnął. Zabijesz Marqueza. Skacz!
Antonio Banderas, Salma Hayek, Johnny Depp. Pewnego razu w Meksyku. Desperado dwa. W środę o dwudziestej drugiej w Polsacie Film dwa.
Ulice są pełne pieniędzy i kobiet. Mogą być nasze, trzeba tylko złapać okazję. Musimy kogoś zabić i będziemy jak oni.
Ten plan na szczęście nie wypali. Los przygotował dla nich inną przyszłość.
Dobro nie powinno tolerować zła. Taki jest porządek świata. Rola twardziela jest męcząca. To teraz nasze życie.
Niesamowite pojedynki i potężne uderzenie humoru. Kung Fu Shao w czwartek o dwudziestej drugiej w Polsacie Film dwa.
Dużo o tobie słyszałam. Witaj w rodzinie.
Rywalizacja.
Katrin jest doskonałą pianistką. Trzeba go podstroić. Wiesz, co to jest elita?
Miłość.
Boże, jakaś ty piękna. Jesteś bardzo dziwna. Wiem.
Podstępy.
Gotowa?
W tej grze wszystkie chwyty są dozwolone.
Pamiętaj, że nadal jesteś tu gościem. Traktujesz ludzi jak śmieci. Możemy skorzystać z prysznica?
Szkoła Uwodzenia dwa. W piątek o dwudziestej drugiej.